Cześć, siemanko, witam w trzydziestym ósmym dniu przygód dziennika z Minecraft. Ja jestem SquiDo i dzisiaj rozpoczynamy kolejną naszą wspólną przygodę. Będzie to trochę, trochę... Dobra, trochę może nudne, trochę dużo surowców na to może pójdzie, ale... Hmm... Trochę też porozmawiamy. E, nie naciskać tego przycisku teraz, bo tam jest kurczak i by się utopił i by musiał znowu szukać jaj, a ja nie chcę znowu szukać jaj, ja chcę już mieć to gotowe. Ehm, też taka sugestia się pojawiła, że przecież mogłem się obejść bez tych wszystkich problemów i zrobić coś na kształt y, tych, em, tych, tych, tych farm, które już robiłem, dając sobie po prostu em, te żelazne, znaczy nie, no żelazne leje, prawda? Mm, pod spód zamiast kamienia i wtedy by było to dużo prostsze do zrobienia i łatwiejsze w ogóle. Tylko że ja chciałem pokazać wam coś nowego, bo to już trzeci raz bym robił to samo. Mm, a ja nie chciałem robić już trzeci raz tego samego, więc przyszła pora na coś nowego. Yy, trochę miejsca mi brakuje w tym ekwipunku. Trochę. Powtarzam, trochę. Mam tu jakieś skrzynie? Nie. Trzeba będzie sobie zrobić. W związku z tym ja idę najpierw to policzyć, ile mi tego będzie trzeba. No niestety trochę, ale ile? dwa plus dwa razy po trzy to osiem. osiem razem tego jest, plus oczywiście dwie skrzynie. Mm, no to będzie osiem i dwa, to dziesięć. Kurde, <laughs> Squid, licz sprawniej. No to tak to podzielimy sobie na początek. Teraz po dwie do każdego i będzie się wszystko zgadzać. Powiem wam tak szczerze, że mam tylko dwadzieścia minutek na nagranie tego odcinka, a coś mi błąd wywaliło. Pewnie, że za mało pamięci RAM, ja to muszę sprawdzić, żeby później się nie okazało, że ja cały ten czas zmarnowałem, bo szkoda czasu. Miałem rację, osiem giga pamięci to trochę mało do nagrywania. Uff, ale powyłączałem tam przeglądarkę i miejmy nadzieję, że już będzie dobrze. Żelazo to idzie pięć razy osiem. No to jak łatwo policzyć, jest to czterdzieści sztuk. W ogóle wam polecam się uczyć tabliczki mnożenia, bo jest to przydatne w życiu, no. To jest najbardziej te podstawowe rzeczy z matematyki, ale również te zaawansowane nie są takie nieprzydatne, jak to by się to mogło wydawać. Naprawdę mogą znaleźć, zastos- znaleźć zastosowanie. Może w bardziej zaawansowanych dziedzinach życia, ale no zawsze. Ehm, dobra, bo to chyba źle tutaj położyłem. Także mam taką obawę właśnie, mam taką obawę, że to źle położyłem. Znaczy w sumie to chyba dobrze tu jest, bo to tak powinno być.
Kurde, nie wiem. Zaraz y, to sprawdzimy. Y, I wam pokażę zaraz nawet jak. No to ewidentnie jest tu źle. Natomiast tamte to nie wiem. Y, trzeba będzie to sobie sprawdzić. Wykopiemy się tutaj trochę. Y, zrzucimy tutaj, może nie siekierę, ale jakieś mięso do tamtych. Powinno być w skrzynce. Y, jak na razie mam trochę kamienia. Nie mam tego w skrzynce. To w, w, znaczy, że jest tam. Y, czyli to jest źle, bo powinno być w zupełnie inną stronę. Dobra, tutaj nic nie zniszczę. Ale jak widać trzeba to od tej strony zrobić, wtedy będzie dobrze, bo o to nam chodzi. Bo wtedy te leje będą przekazywać y, między sobą. Y, wrzucimy tam o. I teraz powinien być w skrzynce, no i jest w skrzynce. O to właśnie chodzi. Z drugiej strony trzeba zrobić to samo, no niestety. Niestety trzeba się napracować troszkę, żeby to się udało. Natomiast jeszcze w dzisiejszym odcinku, oprócz tego, co teraz robię, będą bramki logiczne, takie, które zapowiadałem w dwa odcinki temu. Ale to on tu chyba źle się postawił. Dobra. Chyba są dobrze. Jakby jakiś był źle, to by był to wielki dramat, więc warto sprawdzić, aby wszystkie były dobrze. Mm. Ech, ja jestem taki, że nie, nie przepuszczę takich rzeczy. Ojej! O nie! O nie! Właśnie zabiłem kurczaka. Bo przez głupotę swoją. Przecież to była tutaj... Chyba że on już dorósł. Umarł. Słyszycie? Umiera. Nie, SquiDo, dlaczego? Muszę szukać znowu e, tych. Aj, jak mi smutno. Nie. Nie, nie. Głupi squid. Się trochę przejechałem na, na tym swoim, ten, wypełnianiu wszystkich dziur. Kurde. Coś mi nie pasowało, że tam jest e, pochodnia. Coś mi to nie pasowało, <laughs> ale... Ale no, trudno. Trudno, co się stało, to już się nie odstanie. I trzeba będzie znowu poszukać tych trochę jaj. E, no, ale to jest już kompletna ta farma i już nic więcej tutaj nie będzie robione. No sobie nadrzucę tutaj, o, po takich blokach, żeby mieć tam, o, wypełnione to.
I tylko zbierać stąd jaja. Gdyby były kurczaki, a nie ma, bo go zabiłem. I już wiecie, dlaczego budowałem to, co budowałem w ostatnim odcinku. Przynajmniej wiecie dlaczego. Uff, tyle z tego pożytku jest, że zabiłem tego kurczaka. No, no smutno, naprawdę. Dlaczego to zrobiłeś, SquiDo? Dlaczego? <clears throat> Dobra, bramka logiczna. Będzie to bardzo prosta bramka logiczna. Myślałem, że coś bardziej skomplikowanego tutaj trzeba, ale jak patrzyłem na te schematy, yy, bo najważniejsze są właśnie schematy w bramkach logicznych, kiedy ma jak być włączona i w ogóle, no to potrzebujemy tutaj naprawdę, naprawdę prostej bramki logicznej, która się zwie bramką O R, z tego co pamiętam. Mm, tylko mam problem właśnie, jak tu z miejscem ją zagospodarować, bo tu nawet dwie, nie, jedna? Jedna mi wystarczy, tak, zrobimy jedną, żeby nie komplikować. O... Mhm. Z tego co tak kojarzę, no to biegnie to również w tamtą stronę. Jestem ciekawy właśnie, czy tu jest repeater. No to to chyba dobiegnie z tej strony, tak? A skoro tak, to mógłbym zrobić bardzo prosty trik, żeby to bardzo uprościć. To z jednej strony damy po prostu z opóźnieniem, z drugiej strony bez opóźnienia. Bo naprawdę chcę to bardzo uprościć, żeby nie komplikować wam sprawy. I to jest coś takiego. A, na odwrót. No, trochę mi nie wyszło. Mm, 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 mm. A na odwrót to znaczy, że musimy się pozbyć tych negacji. Tylko że jak się pozbędę negacji, ach, no to mi zabraknie tutaj znowu tych piętnastu bloków. Yy, I tak źle, i tak niedobrze, prawda? Więc yy, co można zrobić takiego? Nie no, tak to nie zadziała. Można zrobić podwójną negację. Zawsze to jest jakieś wyjście. Zróbmy podwójną negację. <laughs> Naprawdę szalone to będzie, ale okej. Tutaj, tutaj zrobimy podwójną. Mm, mm, mm. Dobra, to chyba może być tak. Okej. Zasady w Redstone są dość proste, bo e, no, trzeba to tak dobrze połączyć. Nie mogę tego wszystkiego wytłumaczyć, bo sam tego nie za bardzo ogarniam. A, ale trzeba to dobrze połączyć, tyle mogę wam powiedzieć i tam doradzić coś z tego, co mogę.
Z tej strony też będzie easy. I powinno się teraz udać. Zobaczymy, czy to działa tak jak... O! I, no i jest teraz dłużej niż by było normalnie, prawda? Bo teraz jest... O! E, jak wam to jeszcze bardziej pokazać? Włączam przycisk. O, i widzicie? Najpierw e, się wyłącza z tego powodu, że tu jest sygnał, a później się wyłącza, że z tego powodu tu jest sygnał opóźniony i on jest przez to wyłączony przez dłuższy czas. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Bo taki był... Kurde, i tak nie zdążyłem. Mm, nie wiem, czy to działa. Czy to właśnie działa z tej strony? Z tej strony to chyba właśnie nie działa, tak mi się wydaje. Bo nie dałem repeatera. Tak mi się właśnie wydaje, że z tej strony to nie działa. Chwila, dałem repeater. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Powinno działać. Hmm. Trzeba będzie sprawdzić te bramki. Czy to faktycznie jest tak, jak mówię, nie? Bo rozkopiemy sobie jeszcze bardziej. No i będziemy obserwować. W tej chwili jest to włączona. W chwili, kiedy kliknę tu, powinna się wyłączyć. No. I najpierw się wyłącza z tego względu, że jest sygnał stąd, a później się wyłącza z tego względu, że jest jeszcze sygnał stąd. I dzięki temu jest podwójnie, podwójny jakby czas tego wyłączenia. Z tym, że tak dla pewności jeszcze, ok? Bo ja nie chciałbym tutaj yy, robić ten zamieszania, także nie, tak, tak to nie działa, sorry. Sorry, tak być nie może. Mm. Nie chciałbym błędów popełniać żadnych. Także tak dla pewności. Tak to działa czy nie? Nie, tak nie może też być. Chciałbym jakąś mieć pewność w tym, co tutaj robię. Że to jednak ma sens, prawda? Bo jeżeli by to nie miało sensu, bym, bym to pokazywał i później by ktoś napisał, że to źle zrobiłem, no to byłby trochę wstyd. Mm-mm. Nie wiem, czy tak to działa. Nie, tak to nie działa. Przecież już tam tak robiłem. Mm, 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 mm. I tu jest właśnie ciężko z tym miejscem. Naprawdę, naprawdę to jest problem. Ale dobra, poradzimy z nim sobie.
O, żeby sobie z tym poradzić, to taki triczek zastosuję. Tak, i wtedy się nie będą łączyć, bo, bo nie ma jak. Tu jest po prostu, no, nie ma miejsca na to, żeby się łączyły. E, dobra, trochę namieszałem, ale to jest nadal to samo. I zobaczymy, czy to działa. E, tak jak mówiłem. O, działa tak jak mówiłem. Więc nie trzeba było nawet tego robić, ale dla pewności to zrobiłem. Zobaczcie. Pierwsze się wyłącza pochodnia poprzez to, że tu jest sygnał, później się wyłącza pochodnia przez to, że tu jest sygnał, czyli jest jakby podwójnie wyłączona. Ja nawet bym poszedł krok dalej i zrobił jeszcze coś takiego, um, no, że jeszcze dłuższy sygnał tego. Ale to może już sobie zrobię poza odcinkiem, chociaż mamy dopiero dziesięć minut, a skoro mamy dopiero dziesięć minut, to dlaczego by się nie zabawić? Dlaczego by się nie zabawić? Dlaczego by się nie pobawić? Um, dlaczego by takich fajnych pomysłów nie porobić? To będzie potrójna... Ja nawet, nawet nie wiem, jak to zrobić, szczerze wam powiem, bo nie planowałem tego. O, ale się zabawimy. Z tego, co mi się wydaje, no to musimy zastosować tutaj dwie chyba wystarczą. O, tu mamy tą negację, to to zostawimy sobie. Okej. Niech sobie będzie negacja, bo ona jest potrzebna. Nawet podwójna. <laughs> Także ciekawie. Ale okej. Tak mi się wydaje, że wystarczy zastosować tutaj coś takiego, że bierzemy jedną. Zrobimy to tak. Tutaj również zrobimy um, dalej przejście. I z tej bramki... Nie, nie może być z tej bramki. Musi być, muszą być dwie bramki oddzielne jakby. Albo, albo nie, z tej bramki, z tej bramki. Tylko że ta bramka powinna iść już bezpośrednio do tego. O, a z tej bramki... Także no, tu będzie trochę komplikacji, ale już wiem, jak to mam zrobić. Hmm, także powinna iść tutaj. Ale jeszcze z tej bramki, wykorzystując tutaj tą bramkę, to już w ogóle hit. Nad hitami po prostu, co SquiDo tutaj robisz za ciekawe rzeczy. Ale dobra.
Może prościej by było po prostu zrobić sobie tam podwójną, a tu pojedynczą? Nie byłoby to prostsze? Tak się teraz zastanawiam. No tak. Dobra, także uprościmy to, bo ja nie chcę komplikować za bardzo. Szukam najbardziej prostych rozwiązań. E, I takie właśnie będzie to rozwiązanie. Zresztą później i tak będzie z tym problem, ale mniejsza z tym. Także pierwsza bramka będzie tylko trochę opóźniona. Jak widać. Ok, ona jest tu bezpośrednio. Z drugiej strony będzie też dawała sygnał, który, mm, który pójdzie do naszej drugiej bramki. Dobra, to tutaj niepotrzebnie kopałem. Ojej. Raz i dwa będzie podwójnie. I ciekawe, czy jak to połączę tak, to to będzie działać. Eee, czy, czy się nie zrobi jakaś pętla nieskończoności, bo się trochę tego boję. Bo to, co teraz zrobiłem, nie jest zbyt dobre, ale... Nie, nie, jest perfekto. Perfekto. O, o to totalnie chodziło. Zobaczcie. Tak? No. Także myślę, że to dobrze zrobiłem. Jak nie, no to proszę o komentarze tutaj. Um, aha, tylko nie piszcie komentarzy typu łapka w dół za tekstur pack, bo ostatnio taki gość pod moimi filmami spami pod każdym filmem, że łapka w dół za tekstur pack, ale ja nie zmienię te, te, ten, tych tekstur packów za to, że ktoś tam daje łapkę w dół, bo gdybym to zrobił, no to, no to tej serii by nie było po, po kilku takich rzeczach, bo by hejterzy ogarnęli ją całą i, i ten, i obezwładnili, więc jest chyba dłużej, nie, nie jestem pewny. Ale czy to jest warte tego, to e, tak trochę nie umiem powiedzieć. Jeszcze chciałbym to sprawdzić. No to trochę jest ciekawe, ciekawi mnie to ten czerwony proszek, bardzo mnie on ciekawi. Nie, no wszystko idealnie jest.
Mhm. Nawet moglibyśmy zrobić e, coś takiego, że nie ma w ogóle tej pochodni. E, o, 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 o. Aha. Aha, ona, ona jest y, tutaj po to, aby... Dobra. Bo trochę już się, już się w tym gubię, nie? Ale jest dobrze. Zobaczcie sobie. O. Na tą pochodnię, jak ona tutaj się dosyć długo właśnie nie świeci. Pierwsze dostaje sygnał stąd, ale e, ten sygnał e, jeszcze idzie stąd, a później jak się skończy sygnał stąd, to jeszcze idzie sygnał od tej strony i dostaje znowu sygnał stąd i, i ten. I tak dosyć długo to trwa. Znaczy no tak długo jak tylko mógłbym zrobić, bo nie wiem, czy coś dłuższego jeszcze się uda, bo o to chodziło właśnie w tym. Na ile to się długo uda zrobić. A zrób, w ogóle zobaczmy sobie jakieś porównanie zwykłych drzwi, o. Bo to będzie takie najbardziej miarodajne, ile zwykłe drzwi, a ile te z opóźniaczem. Ja jestem ciekawy, jak to w ogóle wypada mm, na takiej płaszczyźnie zwykłych drzwi. Dobra, nie mamy. Trzeba będzie zrobić. Także zrobimy jedne, postawimy i zmierzymy czas. Znaczy zmierzymy słuchowo po prostu, jak długo jest. Czy to w ogóle miało sens to, to co robiłem teraz? Bo po redstone'ie wydaje mi się, że to ma sens, ale w praktyce to nie wiem, czy to jakikolwiek ma sens i czy to działa w praktyce. Bo to, zro- to zrobiłem te bramki logiczne, dosyć trudne w sumie. Um, gdzie to mogę tak postawić, aby wiedzieć, y, o co chodzi? Gdzieś tutaj prawdopodobnie. Jak płynie sygnał stąd, no to będą się otwierać, zamykać i powinno być spoko. Dobra. Dobra, to, to, to tutaj nie działa. Nie dotyka tych drzwi, także musimy inaczej. Postawimy je tutaj. Tak na szybko. No, jakbym tutaj postawił jeszcze czerwony proszek w ich stronę, to teraz na stówę będzie działać.
A, tylko że tu jest jeden problem z tym, że mamy tutaj przedłużacz poprowadzony, więc to nie jest miarodajne, jeżeli dam tutaj te drzwi. To jest zły pomysł. Musimy dać sobie je w inne miejsce. Tutaj, jak myślałem, to tutaj sobie dajmy. Tutaj nie ma żadnych przedłużaczy. Tu jest spoko miejsce do takich testów. No, jest trochę później, widzicie? Tamte się już zdążyły zamknąć, a te jeszcze nie. W związku z tym to ma sens, tylko czy to było warte takiej pracy, że to jest, no nie wiem, pół sekundy później? Pomimo tego, że dałem aż dwa repeatery? Nie wiem, ocencie sami. E, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że mimo wszystko no to wam się to podobało. I do zobaczenia już w kolejnych odcinkach, kolejnych seriach. Trzymajcie się ciepło i na razie, pa, cześć.